Robiliśmy tego ćwiczenie używając dokładnie prądy oczkowych i mieliśmy takie wyniki: I jeden równa się zero przecinek cztery dwa siedem amper, I dwa minus zero przecinek siedem trzynaście amper, a I trzy to jest jeden przecinek czternaście. Teraz będziemy używać metodą e, prądy w gałęziach. Dobrze, modyfikujemy troszeczkę tego układu <clears throat> i zobaczymy, czy będziemy mieli takie same wyniki jak tej metody. Dobrze, ale najpierw e, bierzemy, możemy zostawić, dobrze, zostawimy, bo musimy wybrać też kierunek biegu w, w oczkach, ale teraz bierzemy, załóżmy I jeden tu, I trzy tu, I dwa tu i piszemy teraz e, prawo Kirchhoffa, V jeden minus V dwa równa się R jeden plus R sześć plus R siedem razy I jeden minus spadek napięcia, przepraszam, plus spadek napięcia tu, to jest R dwa i dwa. Dobrze? To znaczy, jak jeżeli rysujemy, jak mówimy, jeżeli wybraliśmy obiekt, kierunek obiektu też tą stronę, oczko, spadek napięcia tu rysujemy niebieski, tu jest niebieski, tu jest niebieski, tu jest niebieski, to znaczy to minus to jest równa suma tych spadków. I tych spadków to jest R jeden plus R sześć plus R siedem razy jeden plus R dwa i dwa. Jak zawsze mówiłem, jak przechodzimy od minusa do plusa, piszemy plus, od plusa do minusa piszemy minus i minus te spadki w ogóle. To znaczy możemy tak pisać równa się zero lub tak pisałem, które jest tak samo. Dobrze, i teraz drugie oczko wybraliśmy I trzy I tu kierunek bierzemy tą stronę, będzie V dwa minus V trzy, bo to jest od minusa do plusa będzie plus, od plusa do minusa będzie minus. I teraz prąd wybraliśmy tak, rysujemy spadek napięcia tu, prąd płynie tu, spadek będzie tak, prąd płynie tak, spadek na R pięć będzie tak, a tu prąd płynie tak i spadek jest odwrotny, jest, możemy zostawić ten czarny, czarny i tych zostawimy niebieski, to znaczy tych niebieski są ujemne i czarne są dodatnie. I dlaczego będziemy mieli <clears throat> to plus to plus to razy i trzy, tak? R trzy plus R cztery plus R pięć razy i, i trzy, tak, i, <clears throat> i minus R dwa i dwa, to znaczy min, e, będzie plus tu i tu będzie z minusem, tak? Dobrze, sprawdzę jeszcze raz. Dobrze, to znaczy od minusa do plusa będzie plus, tu spadek napięcia dokładnie od minusa będziemy pisać plus, a tamtą stronę będzie z ujemnym. Dobrze. Dobrze, teraz możemy zamienić i trzy, bo na ten węzeł i jeden jest równo i trzy plus i dwa i i trzy będzie i jeden minus i dwa. To znaczy będziemy mieli dokładnie, piszemy jeszcze raz, drugi wzór, to jest R trzy plus R cztery plus R pięć razy i jeden minus R dwa plus R trzy plus R cztery plus R pięć razy I dwa. Tak? Bo jest minus tu, minus tu, minus tu. Dobrze. To znaczy mamy układ równań i spróbujemy rozwiązywać. V jeden minus V dwa. V jeden sto trzydzieści dwa minus sto pięćdziesiąt cztery minus dwadzieścia dwa równa się R jeden, to jest R jeden sześć plus R sześć szesnaście plus R siedem dwadzieścia razy I jeden plus R dwa pięćdziesiąt sześć i dwa. I to jest sześć plus szesnaście plus dwadzieścia sześć plus szesnaście plus dwadzieścia to jest czterdzieści dwa. czterdzieści dwa i jeden. I teraz V dwa minus sto pięćdziesiąt cztery minus sześć, sześć to jest osiem, osiem. I to jest R trzy, to jest R trzy, to jest dwanaście. R cztery dwadzieścia trzy. R pięć siedem, to znaczy trzydzieści, czterdzieści dwa też tu i jeden. Minus R dwa to jest pięćdziesiąt sześć, R trzy dwanaście, R cztery dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści, czterdzieści dwa i dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem minus dziewięćdziesiąt osiem i dwa. Dobrze. I teraz jeżeli pomnożymy przez minus jeden ten drugi, będziemy jak minus, minus i plus. Jeżeli sumujemy teraz osiemdziesiąt osiem plus dwadzieścia dwa to jest sto dziesięć równa się zero plus dziewięć osiem plus pięćdziesiąt cztery równa się sto pięćdziesiąt dwa i dwa. Od tego obliczyliśmy, obliczymy i dwa. Przepraszam, to jest minus. To jest minus razy sto dziesięć minus zero przecinek siedem dwa ampery. Jest troszeczkę różnica, ale mała. I teraz możemy obliczyć, zobaczymy i jeden i bierzemy jeden z tych, jeden z tych, tych wzorów. jeden minus, dlaczego V jeden minus V dwa pisałem minus, no, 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 no. Poczekajcie, jeszcze nie skończyliśmy. V jeden jest sto trzydzieści dwa. Tak, tak, minus, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I dwa to jest zero siedem dwa ampery minus. A teraz jeden. jeden obliczymy, to znaczy minus dwadzieścia dwa równa się czterdzieści dwa i jeden plus pięćdziesiąt sześć i dwa, które jest minus siedem dwa Razy pięćdziesiąt sześć to jest, to jest minus czterdzieści przecinek pięćdziesiąt dwa. Dobrze. Idzie tamtą stronę, minus dwadzieścia dwa plus czterdzieści pięćdziesiąt dwa równa się czterdzieści dwa i jeden. I jeden jest minus dwadzieścia dwa plus czterdzieści pięćdziesiąt dwa przez czterdzieści dwa i to jest minus dwadzieścia dwa przez czterdzieści dwa. Mamy zero czterdzieści cztery, jest troszeczkę różnica. I teraz I jeden musimy, I trzy musimy obliczyć, to jest I trzy plus I dwa. I jeden to jest I dwa, I jeden to jest I trzy plus I dwa, I trzy to jest I jeden minus I dwa i to jest zero czterdzieści cztery minus minus zero siedemdziesiąt dwa to jest zero czterdzieści cztery plus zero siedemdziesiąt dwa równa się jeden przecinek szesnaście amper. I tyle miałem do powiedzenia, ale sprawdzicie, bo jest troszeczkę różnica. Sprawdzicie pierwsze i drugie, może jest jakiś błąd. Dobrze. I dziękuję bardzo.